No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Po raz kolejny zapraszam Was na pierwsze wrażenia z jazdy na Kawasaki Versys tysiąc. Motocykl oczywiście dostarczony w czasie deszczu. <laughs> Standardowo pada. Lepiej już nie będzie. Ale przynajmniej tym razem udało mi się na tą okazję zabezpieczyć. Ale o tym za chwilę, także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Dobra, tym razem słuchajcie, udało się na tą pogodę zabezpieczyć. Powiem Wam, że przyjęło się od zeszłego roku, że co biorę motocykl na testy, to pada deszcz i w związku z tym dzisiaj postanowiłem ten deszcz przechytrzyć i centralnie zabrałem sobie od razu do plecaka, włożyłem małego kondona, w który zaraz się zamierzam wkraść, bo mam dosyć przemakania na deszczu. A przy okazji wykonamy sobie testy tegoż stroju. Jest to taki motocyklowy, ha, przeciwdeszczowy, powiedziałbym, kondonik, który dostałem na test od Seka. Nie sądziłem tylko, że przyjdzie mi go testować pierwszego, pierwszego dnia <laughs> jazd testowych na pierwszym motocyklu w ogóle u nas w Polsce, bo ile na pierwszych testach to było, e, byliśmy sobie w Czechach, tak, na testach Husqvarny. Tak teraz tutaj w Polsce pierwsza okazja, żeby sobie coś potestować i od razu w deszczu. <laughs> Wychodzi po prostu na to, że niektóre rzeczy się nie zmieniają. Ej, powiem wam, że póki co elegancko jestem w stanie bez problemu wplątać się w to wszystko, w tych motocyklowych ciuchach. Buty przeszły sobie bez problemu, wszystko przeszło bez problemu. Teraz tylko kask mi nie pozwala zajrzeć niżej. O, ale to widzę, że też nie problem. I chyba ju. Tak czy nie tak? O, teraz. Teraz lepiej. No, powiem wam, że tak jak dzisiaj to nigdy nie byłem przygotowany do jazdy w deszczu. Tada. Dobra, jedziemy. Dobra, szkoda tylko, że ten kondon nie jest na tyle duży, by schować sobie plecak pod spód. Ale z drugiej strony jest mega fajnie dopasowany. Oplata mnie w pasie, w rękach, w nogach, także, także spoko.
Plecak mi się raczej tutaj nie zmieści, a przynajmniej tak mi się chwilowo wydaje. No ale co zrobić? Dobra, przejdźmy do motocykla. Powiem Wam, że poza tym, że pierwsze wrażenie to, że jest to po prostu no duży motocykl, ogromny. No dobra, może nie ogromny, ale porównałbym go bez problemu do Afryki, e, V F R, którymi jeździłem i tak dalej. E, drugie wrażenie, że on tu naprawdę ma sporo systemów, które trzeba będzie powolutku rozgryźć. Widzę, że już ma tempomat. Widzę, że możemy sobie... O, grzanie łapek przyda się. Spróbujmy się wpasować w ten motocykl. Dobra, mały nie jest, ale okej. Lusterka, dobrze. O i proszę, można połączyć nowoczesność ze starą elegancją. Mam tu na myśli oczywiście to, że mamy wskazówkowy, e, obrotomierz i pozostałe funkcje na wyświetlaczu. No i powiem Wam, że to mi się mega podoba. No, na chwilę obecną wychodzę z założenia, że jest dosyć miękki. Co tu mogę zrobić? Nic. O proszę, ładowanie na baterii. E, średnie spalanie na chwilę obecną pięć dziewięć, zasięg, średnia prędkość i łączny czas jazdy. Okej. Tutaj mamy reset, więc ja bym sobie na pewno chciał... Um, brr, moment. A którym mogę sobie zmienić od do dziewięćset pięćdziesiąt jeden kilometrów. Spoko. Okej. Dobra. Um, światełka mijania i tak dalej. O, te tripy sobie chcę pokasować, czyli górnym. O, proszę, kąty pochylenia maksymalne. Dobra. Mam nadzieję, że... O, właśnie niechcący zmieniam sobie mapy przez przytrzymanie klawisza. Szkoda, że nie przechodzą przez siebie, tylko trzeba, proszę, mapa na deszcz, idealnie. Aha, czyli mamy ustawienia nasze, mamy też ustawienia predefiniowane, ponieważ pada, to ustawiamy sobie to. A teraz tak, trip A bym chciał sobie zresetować i zresetowałem. E, tryb B w sumie też sobie zresetuję na wszelki wypadek. Ok, mamy też wyłącznik e, świateł, mamy też gniazdo ładowania, mamy regulowaną szybę, jeśli chodzi o wysokość. Tak, owszem, na razie sobie zostawię ją tak, jak jest. No dobra, jedziemy.
Przede wszystkim muszę sobie wjechać na stację. Kurde! Bardzo gładziutko i delikatnie to wszystko chodzi jak na razie. Powiem wam, że nawet muszę zobaczyć od razu, ile on ma masy, bo teraz na chwilę obecną wychodzę z założenia, że to, co wyglądało, jakby mi miało zgnieść, to jest po prostu jakiś dziwny wrażeń tylko generowany przez jego wielkość, bo nie powiedziałbym, że jest jakiś teraz ciężki. Podoba mi się póki co to, jak działa skrzynia w tym motocyklu. Chodzi to wszystko bardzo delikatnie, bardzo gładko, bardzo płynnie. Reakcja na sprzęgło, reakcja na gaz. Wszystko póki co naprawdę bardzo przyjemnie. Od razu testuję sobie ten nożny hamulec i powiem wam, że działa wyśmienicie. Jest bardzo dozowalny, nie jest taki zero-jedynkowy, nie jest taki, wiecie, sport, nie ma sportowego charakteru, że go delikatnie ciśniesz i jest po wszystkim. Tylko zostawia taką pewną dozę dla manewru nim. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się potestować coś więcej niż tylko jazdę w korku. Nie no, przejście między jedynką a dwójką przez luz to jest po prostu jak za dotknięciem magicznej różdżki. To się po prostu dzieje. Nie ma takiego wyczuwalnego jak gdyby dłuższego skoku dźwigni. Trochę przy tych wolniejszych manewrach, no motocykl jest wysoki, więc troszeczkę inaczej ma ten punkt zawieszenia. Będę się musiał do tego przyzwyczaić, bo teraz jest sytuacja zupełnie odwrotna niż, niż dotychczas, tak? Bo dotychczas było tak, że brałem sobie zawsze, jeździłem motocyklami testowymi, które przeważnie były to właśnie nakedy albo jakieś adventure, coś takiego. Natomiast jak siadałem na sporta, to czułem się dosyć dziwnie, niepewnie. Teraz w związku z tym, że cały czas jeżdżę na swoim, to wsiadając na coś takiego też czuję się dziwnie, będę musiał do tego przywyknąć. Ale powiem wam tak, kanapa, takie pierwsze, pierwsze wrażenie, że dużo jest jej. A twardość ma raczej tak dobraną, że będzie można wysiedzieć długie godziny. Tak przynajmniej na chwilę obecną mi się wydaje. Mam w planach pojechać gdzieś dalej tym motocyklem, bo szkoda by było tego nie zrobić, mając na uwadze, że jest to motocykl stworzony do takiego, do takich jazd, wycieczek. Powiem wam, że połączenie też podoba mi się mm, tego, co tu widzimy. No, dlaczego nie można tego robić w większej ilości motocykli? Dlaczego nie można zastosować takiego obrotomierza i dorzucić do tego prezentacji a, innych elementów na ciekłokrystalicznym wyświetlaczu? Czy to przecież to jest taki prosty patent.
Powiem wam tak, mega plus z miejsca za to właśnie, co tutaj widać na kokpicie. To, to trafia do mnie, przemawia. Wszystko, co tutaj widzę póki co, jest mega czytelne, widoczne, wyraźne, wielkość jest odpowiednia, obroty mam tam, gdzie powinny być. Prędkość duża, wskazanie biegu ogromne, powiedziałbym, w porównaniu do innych. No, na chwilę obecną mega mi się to podoba. Niestety nie jestem w stanie e, pobawić się teraz jakoś bardziej tym wyświetlaczem, no bo widzicie, jaka jest sytuacja, bardziej koncentruję się na drodze i na tych korkach i na tym, żeby to wszystko jakoś minąć, aniżeli na zabawach funkcjami. Na to jeszcze przyjdzie czas i w recenzji wam powiem więcej na ich temat, ale po prostu to, co tu widzicie, to jest dla mnie mega plus, mega e, uznanie dla Kawasaki za to, że udało im się połączyć e, technologię sprzed lat i, i nowoczesność, kurde, w sposób mega sensowny, mega sensowny. Widzę też, że ten motocykl gra momentem. Zobaczcie, szósty bieg, siedemdziesiąt na godzinę, dwa tysiące obrotów. Żadnego, żadnego klekotania, żadnego oporu. Po prostu motocykl sobie jedzie. Zajebiście. Czuję już przy tej prędkości, nawet słyszę otaczające mnie powietrze. Eee, co prawda nie jest to na takiej zasadzie, że coś na mnie leci na twarz i rzuca mi głową, ale dzięki tej szybie słyszę po prostu to, co się dzieje naokoło mnie. Prawdopodobnie też obecnie jest w kasku głośniej, ale pomimo tego, że jest głośniej, to nie jest to, nie idzie to w parze z napływem, naporem powietrza na, nad moją twarz. Tutaj akurat nie było żadnego problemu. Kwestia tylko generowania hałasu. Generalnie nawet dobrze się złożyło, bo ja tu mam jedno miejsce do odwiedzenia. <laughs> I właśnie dlatego, pomimo tego, że to są korki, to jadę w te korki, ale za chwilę zatrzymuję się, ogarniam jeden temat i uciekam. No dobra, tak w ogóle okazuje się, że jednak <laughs> plecak wchodzi w sam raz, więc już ten jeden raz mu się poszczęści i nie będzie mógł. <laughs> No, a ja byłem w D J I, bo pojawiły się pewne akcesoria, na które czekałem w końcu, aczkolwiek nie wszystkie, ale można powiedzieć, że jestem na liście oczekujących. Brakuje mi jeszcze wymarzonego adaptera na mikrofon. No ale cóż tam. Dobra, teraz muszę zlokalizować jakąś stację i tam dokonać szybkiego tankowania. Zobaczmy, jak te światła wyglądają. Łocie panie, teraz to daję. Szkoda tylko, że dostęp do tego przycisku jest dosyć utrudniony. Zobaczymy, jaki mam zasięg w ogóle, bo muszę gdzieś zatankować. Eee, czterdzieści trzy kilometry to sobie zatankuję pod domem.
Dobra, już się przestawiłem na ten typ motocykla i powiem wam, że nawet powolne manewry nie stanowią problemu. Nie no, faktycznie bardzo lubię jechać od dołu i w ogóle nie ma żadnych problemów z niskimi obrotami. E, nawet jak puściłem sprzęgło na jedynce i robiłem sobie zawrotkę o osiemdziesiąt stopni, to było takie per, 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 per. Nie taka płynna może jazda, jak kiedyś miałem w C B R sześćset F, czy w czymś, no to było chyba to. Natomiast y, też nie szarpie aż tak strasznie bardzo, by nie dało się wykonać bez pół sprzęgła na samym gazie ciasnego y, zawrotu. Także pod tym względem bardzo przyjemnie. No, będę musiał zobaczyć jeszcze, jak będzie z wyżej podniesioną szybą. Wydaje mi się, że będzie to lepszy pomysł na dłuższe wycieczki, tak żeby ograniczyć ten szum w kasku. Oczywiście nie zdziwiłem się, że jest antyhopping i to bardzo ładnie sobie wybiera to wszystko, co tu się dzieje. Nie zdziwiłem się też, że zaczyna coraz bardziej padać. Bo przecież mam motocykl na testach, to czemu nie? Pomimo tego, że te handlebary, to jak widzieliście, dawałem sobie radę w korkach. Pomimo tego, że dopiero co wsiadałem na ten motocykl i w zasadzie no, sposób jego prowadzenia, rozkład masy, to jak on reaguje, było mi totalnie nieznane, to mimo wszystko wleciałem w te korki i dało radę. Eee, oczywiście no, trzeba pamiętać o tym, że e, no, tutaj trzeba myśleć, mieć w pamięci to, że poza naszymi rękoma jest jeszcze kawałek przestrzeni, którą możemy zawadzić o lusterka mijanych samochodów. Jest dosyć miękko, powiem wam, jest komfortowo. To zawieszenie fajnie płynie sobie na tym, e, na tym asfalcie, po którym się tutaj poruszamy. Nie ma tu za specjalnie dużo dziur, ale mimo wszystko i tak e, przyjemnie się jedzie, tak? Nie, nie wybija plomb z zębów, także okej. Będę się chyba, jakby nie było, skłaniał ku zakończeniu tych pierwszych wrażeń. Póki co jestem mega pozytywnie zaskoczony. Kilka rzeczy umknęło mojej pierwszej uwadze. Między innymi to, że mamy quick shifter. <laughs> Trzeba będzie zobaczyć, jak on tam działa. Druga sprawa, to powiem wam, że ten seryjny kufer ma bardzo przyjemne oparcie dla, dla pasażera. O, myślę, że osoba jadąca z tyłu będzie zadowolona. Może się fajnie złapać, wygodnie oprzeć. Ta pogoda to nie moje klimaty. Także chciał, nie chciał. Chciał, nie chciał, ja jadę dalej. A w zasadzie wracam już do domu, bo tu się zapowiada, że faktycznie teraz może być wesoło. I to jeszcze bardziej niż było sekundę temu. Wolałbym w takich warunkach sobie nie latać, tylko w nieco bardziej ludzkich. Także słuchajcie, zmierzam ku domowi.
Dlatego standardowo, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę up, zostawcie komentarz. Jeżeli macie już taką wersę, jeździliście nią, to zostawcie proszę no, w komentarzu informację, jakie były Wasze pierwsze wrażenia w kontakcie z tym motocyklem. Jestem ciekaw Waszych wrażeń. I co? No, standardowo odsyłam Was do siebie na Facebooka, na Instagrama, tam znajdziecie zdecydowanie więcej aktywności. A jeżeli ten kanał Ci się podoba, to co robię, wpada w Twoje gusta, chciałbyś mnie wesprzeć w jego prowadzeniu, to zapraszam na mój profil na Patronite. Patroni zawsze z pewnych względów mają lepiej, a ja będę robić wszystko, co w mojej mocy, żeby mieli jeszcze lepiej. O. A w tym odcinku to było na tyle, także standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka!